Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu dzisiaj proces 2.3 Wprowadzenie użytkownika KSE do punktu pomiarowego. Celem procesu jest wprowadzenie użytkownika KSE do PP polegające na przypisaniu informacji o nowym użytkowniku KSE w charakterystyce PP w przypadku, gdy użytkownik ten nie zawarł jeszcze żadnej umowy sieciowej w danym PP. W tym celu loguję się do systemu w roli OSD. Z górnej belki wybieram procesy grupy drugiej, usługi sieciowe i migracja użytkowników, proces 2.3 Wprowadzenie użytkownika KSE do PP. Wpisuję kod punktu pomiarowego istniejącego w CSIRE, na którym nie ma jeszcze zarejestrowanego użytkownika KSE. Wybieram datę efektywną. Dla procesu 2.3 bramki czasowe to od 1 do 30 dni kalendarzowych przed planowanym wprowadzeniem do charakterystyki PP. W polu czy wiele podmiotów wybieram fałsz, gdyż na moim PP będzie zarejestrowany jeden użytkownik KSE. Przez ikonę plusa dodaję użytkownika KSE. Wybieram typ użytkownika KSE. CK 0801 osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej. Wpisuję imię, nazwisko i PESEL. Przechodzę do sekcji adres korespondencyjny. Wpisuję kraj, kod pocztowy, miejscowość, ulicę, numer budynku, kod teryt. W polu czy zastosowano podział na ulicę wybieram prawda i czy ulica zgodna z teryt również prawda. Nazwa adresata jest obowiązkowa. Czy adres zamieszkania jest taki sam jak adres korespondencyjny? Wybieram prawdę i wciskam przycisk Prześlij. W prawym górnym rogu pojawia mi się dymek Operacja zakończona sukcesem. Teraz sprawdzę, czy na dzień 17 stycznia został wpisany użytkownik KSE do charakterystyki punktu pomiarowego. Klikam zakładkę Użytkownik. Jak widać, użytkownik został wpisany w charakterystykę punktu pomiarowego. Dziękuję.